W sprawie Zbigniewa Ziobry. Jak pan to odbiera?
Wie pan, no ta prokuratura może postawić każdemu zarzuty. Szkoła gospodyń prowadzą rozległą działalność, która interesować kulturą ludową, działalnością na rzecz lokalnej społeczności, a nie, żeby nie interesowali się innymi rzeczami, które są, że tak się wyrażę, na wyciągnięcie ręki.
Nie miałem żadnej na ten temat wiedzy, żadnej na ten temat wiedzy, żeby taka działka była sprzedawana. I znacie mnie Państwo, że gdybym wiedział, to bym był przeciwko, nie można sprzedawać polskiej ziemi, nawet jeżeli to jest polski inwestor, bo to jest polski inwestor, polski rolnik.
Na początek nasz ulubiony profesor, oczywiście wielki cudzysłów, a także wielki tuz pisowskiego intelektu Zbigniew Kuźmiuk udowodnił, że da się obronić nawet największą bzdurę, nawet garnki z Funduszu Sprawiedliwości, byle tylko pomóc Ziobrze. Zamiast mówić o 26 zarzutach karnych i podejrzeniu kierowania grupą przestępczą, ten opowiada o ryzie papieru i kołach gospodyń wiejskich. Chyba Państwo przyznacie, że szykuje się nam niezła komedia. Również dzisiaj Robert Telus, czyli były minister rolnictwa, który sprzedał działkę pod CPK za bezcen i twierdzi, nie, że on nic nie wiedział. To tak jakby, nie wiem, złodziej w sklepie mówił, że nie wiedział, że to cudza własność. Mamy logika rodem z mafii PiS. No i na koniec prawdziwy katolik, ultrapatriota, prawdziwy Polak, Konrad Berkowicz z Konfederacji, który dał niezły popis w sklepie IKEA, usiłując wynieść towar bez zapłaty. Tak, polityk, który poucza wszystkich o moralności, o gospodarce, przyłapany na klasycznym wynoszeniu fantów ze sklepu, z którym sam walczy, gdyż ten zatrudnia osoby LGBTQ+. Facet twierdzi, że on też nie. Nie, on nie widział, że przed nim leżą garnki ważące spokojnie 2 do 3 kg. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w środę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. A nasz program dzisiaj zacznę w nieco inny sposób niż zwykle, od podziękowań dla pani Anny, pana Tomasza, pana Jacka i pani Haliny, którzy u nas na antyprawach.pl dokonali już zakupów kilku ciekawych książek, również wielu gadżetów i koszulek z antypisowskim, antyprawackim przekazem. Dziękujemy Państwu bardzo, paczki wysłane. Państwa też zapraszam, nowych jak i stałych widzów, do korzystania z naszej oferty, ponieważ tam można nabyć u nas na antyprawach.pl koszulki, które sami projektujemy, również bluzy oczywiście i t-shirty, także i gadżety z antypisowskim, antyprawackim przekazem, z których dochód pozwala nam inwestować w kanał, a także w portal checkpress.pl. To proste, wszystko to, co zarabiamy, inwestujemy w kanał po to, by nie musieć kłaniać się żadnemu politykowi, żadnej stronie, a tym bardziej schylać się po jakieś fundacje z tej czy innej partii. Tego nie robiliśmy, robić nie będziemy, a więc zapraszam, jeżeli ktokolwiek z Was myśli o tym, jak można wesprzeć nasz kanał, to najlepszy i skuteczny, bezpieczny sposób antyprawak.pl. Można dzięki temu też mieć niezłą pamiątkę kującą sąsiadów lub prawaków na ulicy w oko właśnie z antyprawak.pl. Przy okazji, jak każdego dnia, będę Państwu dozgonnie wdzięczny za kliknięcie łapki w górę, podbicie tego filmu, tam na dole jest taka opcja, po prawej stronie w prawym dolnym rogu oraz oczywiście zachęcam do napisania komentarza. Gwarantuję, że spraw, o których dzisiaj dyskutujemy, no nie da się obok nich przejść obojętnie, nie da się także ich nie skomentować, ponieważ oto Zbigniew Kuźmiuk, słynny poseł PiSu, wcześniej pamiętajmy o tym, że był także w Polskim Stronnictwie Ludowym. W telewizji dostał pytanie o banalną sprawę, mianowicie o Zbigniewa Ziobro, który, przypomnijmy, usłyszy 26 zarzutów karnych, w tym m.in. ten najważniejszy, najcięższy, czyli podejrzenie grupy przestępczej za wszystko to, jak powiedzieliby tak zwani osadzeni czy osoby, które kiedyś siedziały, grozi mu ćwiara, a więc 25 lat bezwzględnego pozbawienia wolności. Ale okej, skupmy się na Kuźmiuku, a dokładnie na tym, co mówi. No, bełkocze, że prokuratura, uwaga, jego zdaniem może oskarżyć każdego, nawet o kupno ryzy papieru. A pieniądze z Funduszu Niesprawiedliwości, panie Kuźmiuk? A przecież wszystko było zgodne z prawem, nawet garnki dla kół gospodyń wiejskich, bo uwaga, miały one odciągać ludzi na wsi od złych rzeczy. Tak, usłyszeliśmy to na serio.
W sprawie Zbigniewa Ziobry, jak pan to odbiera?
Wie pan, no ta prokuratura może postawić każdemu zarzuty, więc tak jak mówiłem pana koleżance, nawet jeżeli ktoś kupił ryzę papieru ze środków publicznych, to nie może być spokojny, bo może mieć z tego tytułu zarzut.
Tu nie chodzi o ryzę papieru, tu chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, setki milionów wydawane.
Panie redaktorze, wystarczy przeczytać regulamin tego funduszu, żeby wiedzieć, że wszystkie działania o charakterze prewencyjnym finansowane z tego funduszu były zgodne z prawem.
Czyli garnki dla koła gospodyń wiejskich też były prewencją?
Panie redaktorze, tak, ponieważ koła gospodyń prowadzą rozległą działalność, która pozwala na to, żeby ludzi, którzy mieszkają w środowisku wiejskim, zainteresować kulturą ludową, działalnością na rzecz lokalnej społeczności, a nie, żeby nie interesowali się innymi rzeczami, które są na, że tak się wyrażę, na wyciągnięcie ręki. To jest także Słucham?
Pan poseł naprawdę to powiedział? Pan poseł naprawdę to powiedział?
Tak, ja tak to powiedziałem. Panie redaktorze, trzeba znać społeczności lokalne, wiedzieć, co robią straże pożarne, wiedzieć, co robią koła gospodyń wiejskich, żeby wiedzieć, że to są najlepiej zainwestowane pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości.
Okręg Marcina Romanowskiego, tam były inwestowane, jak pan mówi, inwestowane pieniądze W największej ilości. Tam była potrzebna największa prewencja?
Panie redaktorze, proszę sobie przyjrzeć, w jakich okręgach wydatkowane są teraz pieniądze i przy jakich uroczystościach.
Ja pytam o okres Funduszu Sprawiedliwości, bo tym zajmuje się teraz prokuratura.
A ja podpowiadam panu, że obecni politycy Platformy fotografują się przy okazji przekazywania samochodów i także garnków kołom gospodyń wiejskich na większą skalę niż my to robiliśmy.
Proszę mi wierzyć, że jeżeli prokuratura będzie wnioskowała o uchylenie immunitetu politykom Koalicji Obywatelskiej, będziemy się tym tematem zajmować. Dziś zajmujemy się Zbigniewem Ziobrą i wnioskiem prokuratury. Jak mówi prokuratura, są dowody, między innymi taśmy Tomasza Mraza.
Więc jeszcze raz, panie redaktorze, jeszcze raz powtórzę, ta prokuratura może postawić zarzuty każdemu. Kiedyś za rządów komuny było takie sformułowane, że mogą cię skazać za cichy chód po mieście. Te czasy wróciły.
Wśród tych zarzutów, które prokuratura chce przedstawić, jest zarzut stworzenia,
No jest to prawdziwy poziom pisowskiej obrony. Ziobro podejrzany o wyprowadzenie setek milionów złotych, o kierowanie mafią polityczną, kryminalną grupą przestępczą, a Kuźmiuk nagle porównuje jego i cały ten problem do ryzy papieru. No to tak jakby ktoś włamał się do banku, na przykład, no rzucam pomysł, wyniósł 400 milionów złotych, a obrońca mówi: halo, halo, przecież każdy czasem bierze spinacz do pracy. A garnki gospodyń? No przecież to już klasyka mafii PiS, czyli takie wmawianie ludziom, że kupowanie rondli za państwowe pieniądze to działanie prewencyjne. Właśnie tymi rondlami, garnkami, wałkami, ekspresami zapobiegają powstawaniu przestępstw, a także kryminalizacji kół gospodyń wiejskich. No jasne, przecież że gospodyni będzie, jeżeli będzie miała nowy garnek od PiSu, to nie pójdzie kraść samochodów. Jest to logika, której myślę, no Kuźmiuk się nie powstydził. Jestem ciekawy, co na to powiedziałby taki Monty Python. Kuźmiuk też w dodatku tak ekstra na deser straszy teraz, że Platforma Obywatelska też rozdaje garnki i wozy strażackie i Platforma też będzie kazała im to pozabierać, więc oni tylko byli pionierami. Mówię oczywiście o PiSie. No czyli co? Nie jesteśmy złodziejami, tylko prekursorami złodziejstwa, Kuźmiuk? No jest to obrona Ziobry zamknięta w pigułce. Pod hashtagiem i nazwiskiem Kuźmiuka. Jak Państwo oceniacie ten pokrętną logikę Zbigniewa profesora Kuźmiuka, liczę na Państwa komentarze. Temat numer 2. Dzisiaj przechodzimy do Roberta Telusa, czyli posła, który był wcześniej ministrem rolnictwa, no i który, jak wiemy, od dokładnie 48 godzin miał sprzedać działkę pod CPK.
Działka nie była tania, bo była warta ponad kilkaset milionów złotych, ale co? Jak to w PiSie? Poszła za grosze i to w czasach, kiedy PiS pompował propagandę o centralnym przekręcie kasy jako inwestycji stulecia. No i co dzisiaj mówi Telus? Telus mówi, że on nie, no on coś wiedział? Niemożliwe. Na pewno nie on. Że jakby wiedział, to by nie sprzedał. Ale sprzedał, bo kupił to prawdziwy, skromny, poczciwy, pracowity rolnik, na pewno głosujący na PiS i często chadzający w niedzielę do kościółka.
Panie redaktorze, drodzy państwo, ja powiem jasno, takie sprzedaże, takie transakcje są prowadzone proceduralnie. To nawet nie mam, ja jako minister nie miałem żadnej na ten temat wiedzy, żadnej na ten temat wiedzy, żeby taka działka była sprzedawana. I znacie mnie państwo, że gdybym wiedział, to bym był przeciwko sprzedaży takiej działki, bo ja jestem zwolennikiem ochrony polskiej ziemi.
Ale panie ministrze, ale no chwila, chwila, moment. Ale chwila.
Panie redaktorze, jeszcze raz powiem, no oczywiście takie informacje nie podejmuje, takiej decyzji nie podejmuje minister. To są podejmowane procedury, są prowadzone. Ja osobiście na pewno byłbym przeciw, gdyby taka informacja do mnie dotarła, bo ja uważam, że nie można sprzedawać polskiej ziemi, nawet jeżeli to jest polski inwestor, bo to jest polski inwestor, polski rolnik, znaczy firma, ale która zajmuje się przetwórstwem warzywnym, także to jest skrócenie od pola do stołu. Proszę, ja skończę.
Ja muszę o to dopytać, żebyśmy się dobrze zrozumieli na te pytania, także na odpowiedzi na te pytania czekają dzisiaj miliony Polaków zaniepokojonych tym, co się wydarzyło.
Proszę.
Pan, żebyśmy dobrze zrozumieli, co pan w tej chwili powiedział. Pan jako minister, jako szef resortu rolnictwa i rozwoju wsi nie wiedział o decyzjach, które zapadają w tym ministerstwie.
Nie, panie redaktorze, to są decyzje, które zapadają w KOWR-ze, procedowane przez KOWR. Minister...
Dobrze, ale pan doskonale wie, że KOWR podlega, jest w zasobie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Tak, oczywiście, dlatego proszę wysłuchać mnie do końca, pan zrozumie, co chcę powiedzieć.
Czy pan w takim razie może mi odpowiedzieć, kto konkretnie podjął decyzję o sprzedaży tej działki? Jeżeli pan nie miał takiej wiedzy, kto odpowiada, kto podjął decyzję formalną?
Był wiceminister Romanowski odpowiedzialny za tę sprawę, on tą sprawę prowadził, ale to nie o to chodzi, panie redaktorze, bo gdyby ta sprawa była niejasna, to KOWR przy obecnym władzy by tą umowę, ten akt notarialny mógł cofnąć, a jej nie cofnął. Dlaczego? Dlatego, że ta sprawa była badana przez wszystkie już służby.
Nie wiem, czy Państwo przyznacie mi rację, że jest to prawdziwe mistrzostwo w tej pisowskiej retoryce. Nie wiedziałem, że działka pod największą inwestycję w Polsce może być coś warta. Nie no, przecież jakiś tam skrawek ziemi. To tak jakby sprzedać złoto w cenie złomu i mówić, że się nie wiedziało. A najlepsze jest tłumaczenie o tym rolniku. Nie wiem, czy Państwo na to uwagę zwróciliście, no bo rolnik kupił, to już wszystko w porządku. No ale jakby na przykład polityk sprzedał Wawel, wiadomo kto tam leży, za pół ceny i tłumaczył, że kupił dobry krakowianin, prawdziwy małopolanin, jeszcze ubrany w strój lajkonika, Serio. No, jest to poziom tłumaczenia, który myślę, że obraża inteligencję każdego obywatela. Pisowców o inteligencję nie podejrzewam, więc akurat to porównanie do nich nie będzie adekwatne. Ale ustalmy też, że to PiS przez lata wmawiał tym ludziom, szczególnie Motłochowi, że oni bronią polskiej ziemi przed wykupem. No a w praktyce sami tę ziemię rozprzedawali i to na rympał. I to nie za miliony, żeby to jeszcze były miliony, tylko za jakiś ułamek jej wartości, tylko po to, by później jakaś członkini lub członek partii, jakiś pociotek partyjny mógł tą ziemię odkupić, zarabiając na niej różnicę, no i oczywiście trochę Telusowi tym groszem sypnąć. Udowodnił chłop, że pisowskie hasła o obronie polskości to nic innego niż po prostu pic na wodę, fotomontaż. Jak Państwo oceniacie, no, retorykę Telusa, także jego próbę obrony, no i takie zdystansowanie, chyba to widzieliśmy też na tym materiale ze strony telewizyjnej Szczujni i w tej kwestii zachęcam do komentowania. Temat numer 3 dzisiaj, czyli patriotyczna kradzież w Ikei. Otóż Berkowicz złapany za rękę i to jeszcze w sklepie, który rozdaje swoim klientom torby z logotypem tęczy LGBTQ+, wspierając mniejszości seksualne osób pracujących w tej korporacji. No, wiceszef Konfederacji to ten sam człowiek, który uwielbiał grzmieć o moralności, o gospodarce, wytykać palcami wszystkim złodziejstwo. Co się stało? Ano w Ikei usiłował wynieść towar bez płacenia. Pracownicy wezwali policję. I to jest ta cała prawica. W pigułce takim skondensowanym jak mleczko w tubce pojemniku. Głoszą te swoje kazania o uczciwości, a w praktyce po prostu sami wynoszą towar ze sklepu bez płacenia. Berkowicz miał być twarzą, prawda, wolnego rynku, a stał się twarzą kampanii Próbuje przechytrzyć kasę w Ikei. Widzimy tą moralność na kanwie tej całej sytuacji, ale też moralność tej całej zdemoralizowanej formacji. Nam wolno, bo jesteśmy lepsi, bo walczymy o Polskę, bo jesteśmy kosynierami. Tyle, że zwykły obywatel, gdyby usiłował tego samego dokonać, miałby już mandat i wstyd na całą dzielnicę i wpis do rejestru karnego. A tu polityk, no co prawda, przyjął mandat, no ale dalej w konglomeracie tej zboczonej prawicy wciąż święci sukcesy, a bronią go takie persony jak chociażby Sławek Mentzen, który usprawiedliwia ten fakt, że chłopak bidny nie widział 3 kilogramów talerzy. Umknęło to jego uwadze, ponieważ słuchał sobie poczciwie muzyki.
No to jest poziom kompromitacji, który chyba nawet w PiSie bywa szokujący. Jak Państwo oceniacie, no jednak złodziejskie zapędy Berkowicza i jego słuchanie muzyki, w wyniku którego nie zobaczył, nie zapomniał, nie dostrzegł bidulek stosu talerzy, za które nie zapłacił. Liczę i w tej kwestii na Państwa komentarze. Na koniec, jak każdego dnia, zachęcam i apeluję o to, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, po to, by realnie pomóc nam w tym, by kanał rósł i docierał do nowych widzów, do nowych odbiorców, do ludzi logicznie, racjonalnie, świadomie patrzących na otaczającą ich rzeczywistość. Przy okazji polecam Państwa uwadze nasz portal informacyjny, portal checkpress.pl. Tam zapraszam po dużą dawkę informacji o polityce, o Polsce i o świecie. Czekamy też na Państwa na naszym Facebooku, Instagramie, Twitterze. Tam naprawdę mnóstwo niepublikowanego tu kontentu, a więc mnóstwo informacji ciekawych o polityce, o świecie, o tym, co dzieje się w naszym kraju. Zapraszam i zachęcam, by wpaść też na nasz sklep internetowy, sklep antyprawak.pl. Jak mówiłem, cały dochód z Państwa zakupów u nas na antyprawak.pl pozwala nam rozwijać ten kanał i inwestować w sprzęt, technikę, ludzi. Wszystko to, co pozwala nam plasować się wyżej w tym rankingu wyświetleń, czy właśnie jakość naszych programów w wyższym stopniu niż nasza konkurencja, więc zachęcam i zapraszam. Tym, którzy już u nas byli na antyprawak.pl, dziękuję. Mam nadzieję, że do Państwa paczki dotarły. Jeżeli tak, koniecznie wysyłajcie nam zdjęcia na nasz e-mail. Znajdą go Państwo w stopce w zakładce kontakt na checkpress.pl. Adam Bysiek, za dziś Państwu dziękuję. Zapraszam też na później, na nasze drugie spotkanie, punktualnie o godzinie 17. Zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania i oczywiście do tego, by klikać subskrybuj. Zapraszam na nasze drugie spotkanie, punktualnie 17 na tym samym kanale. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.